To są wiadomości Szczecin. Co dzisiaj w programie? Mieszkania dla potrzebujących, młodzieżowy budżet obywatelski, zostaw 1% podatku w Szczecinie. Ale na początek zieleń na szczecińskich osiedlach. Trwa nabór wniosków do kolejnej edycji miejskich programów Zielone Podwórka oraz Przedogródki Szczecina. Oferują one dofinansowanie tzw. zielonych inwestycji, nasadzeń, kwietników, ogródków, placów zabaw. Mogą się o nie starać wspólnoty mieszkaniowe, w których są lokale komunalne lub TBS, mające pozwolenie na korzystanie z miejskiego terenu przyległego do budynku. Dzięki programom w ciągu 14 lat zazieleniło się ponad 200 miejsc. Czas na kolejne. Do końca lutego trwa nabór wniosków na lokale o niskim czynszu przeznaczone dla najbardziej potrzebujących mieszkańców. Wśród warunków jest brak własnego mieszkania oraz odpowiednio niski dochód. Brany pod uwagę jest również m.in. stan zdrowia, liczba dzieci i korzystanie z programu szczecińskiego MOPR-u. Czynsz w tych lokalach jest niski, ale standard może być obniżony. To na przykład toaleta na półpiętrze albo ogrzewanie piecowe. Wejdźcie na stronę zbilkszczecin.pl i czytajcie o szczegółach. Startuje Młodzieżowy Budżet Obywatelski, w którym uczniowie z 34 szczecińskich szkół ponadpodstawowych zdecydują, na co przeznaczyć 6 tysięcy złotych. Najpierw przygotowują projekty, a później głosują na te najlepsze.
Jest to wspaniały wyraz tego, że młodzież, przede wszystkim nasza szczecińska młodzież, jest aktywna, nie jest bierna na potrzeby swoich kolegów, swoich koleżanek, nie jest bierna na potrzeby własne.
W poprzednich edycjach Młodzieżowego Budżetu Obywatelskiego uczniowie wybrali m.in. stworzenie strefy chilloutu, nagranie teledysku promującego szkołę albo postawienie szafek na korytarzach. www.1% Szczecin.eu. Gorąco polecam ten adres, bo to jest miejsce, w którym znajdziecie listę szczecińskich organizacji pożytku publicznego i dowiecie się o ich działalności. A skoro mamy czas, w którym rozliczamy swoje pity, to warto wziąć pod uwagę lokalnych społeczników i właśnie im zostawić swój 1%. A aby zrobić to łatwiej niż zawsze, polecam darmową aplikację do rozliczania deklaracji podatkowych. Link jest na stronie Wiadomości Szczecin EU. To szansa na zwiedzenie fabryki wody, willi Lenza, spacer śladem szczecińskich kamienic albo na poznanie ekologicznych rozwiązań w Posejdonie. W dzień przewodnika turystycznego 26 lutego zapraszamy na darmowe spacery w towarzystwie miejskich przewodników. Wejdźcie na stronę Wiadomości Szczecin EU, zobaczcie spis wszystkich 25 tras i dowiedzcie się, jak można się zarejestrować. Czy muzyczne talenty mnie słyszą? Wraca zjazd Młodych Gwiazd. Przesłuchania wstępne w kwietniu, a finał 19 sierpnia w zmodernizowanym Teatrze Letnim w Parku Kasprowicza. Wziąć udział może każdy, kto ma od 14 do 17 lat i wykona polską piosenkę z repertuaru polskich wokalistek. Zgłoszenia można wysyłać do Szczecińskiej Agencji Artystycznej. Więcej informacji z miasta w social mediach i na naszej stronie internetowej.